Take one more step, and you're dead. It's too late. Die! Really fucked up now, old man. You wanna play? Let's play. Bring it, nerd. Pay your debt in blood! Hold up.
Goichi Suda, szerzej znany jako Suda pięćdziesiąt jeden, to z pewnością jeden z najbardziej nietuzinkowych twórców obecnego giereczkowa. Choć szerokiej publice tytuły takie jak Killer siedem, Lollipop Chainsaw czy Shadows of the Damned mogą nie być znane, niezaprzeczalnym faktem jest, że dzieła Sudy zrzeszyły wokół siebie grupy oddanych fanów.
Choć osobiście moją ulubioną grą tegoż pana jest Lollipop Chainsaw, bodaj najbardziej znanym z jego dzieł będzie seria No More Heroes.
A w skład tejże serii wchodzą trzy tytuły, wydane na oryginalne Wii No More Heroes jeden i dwa, przy czym jedynka otrzymała później port na PlayStation cztery i Xboxa trzysta sześćdziesiąt o podtytule Heroes Paradise, a wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt jako jedyna nigdy nie opuściła Japonii, ponieważ ktoś najwyraźniej zapomniał im powiedzieć, że Xbox i Japonia niespecjalnie się lubią.
Nie możecie do końca zobaczyć, ale w trakcie nagrywania Simba wbił mi na łóżko i domaga się tutaj, o, jest, jest, domaga się głaskania. Więc będziemy musieli jakoś z tym pracować. Tak czy inaczej, pomimo faktu, że pierwsza część serii otrzymała porty na inne systemy niż tylko Wii, seria ta głównie kojarzona jest jako tytuły przeznaczone dla konsol Nintendo. I tak też jest w przypadku jej najnowszej odsłony, czyli póki co ekskluzywnego dla Switcha Travis Strikes Again No More Heroes. Zebrało ci się natulenie, co? Zebrało ci się natulenie teraz, tak? W tej chwili potrzebujesz tulenia.
Travis Strikes Again nie jest trzecią częścią cyklu, choć jej akcja toczy się po wydarzeniach z No More Heroes dwa. Jest to spin-off będący grą akcji z widokiem izometrycznym, w którym wcielamy się w protagonistę serii Travisa Touchdowna lub zupełnie nową postać Badmana. Nie mylić z Badmanem, jeśli jesteś jedną z pięciu osób na planecie, które zrozumieją to nawiązanie. Badman to ojciec Batgirl, jednego z bossów, których spotkaliśmy w poprzedniej części i za śmierć której Travis jest odpowiedzialny. Jak więc łatwo się domyślić, Badman wyrusza po zemstę za śmierć swojej córki, jednak gdy Travisa znajduje, obydwaj zostają wciągnięci do świata gier wideo przez znajdującą się w przyczepie Travisa, z jakiegokolwiek powodu, widmową konsolę Death Drive Mark dwa. Legenda mówi, że jeśli ktoś zdobędzie i przejdzie wszystkie gry dostępne na ten system, spełni on jego dowolne życzenie. A jako że tychże gier jest mniej niż dziesięć, obydwaj bohaterowie chyba zgadzają się je zebrać i przejść, ponieważ nie myśl o tym za dużo.
Oto rzecz na temat gier Sudy. Gameplayowo nie są to gry w żadnym razie dobre. Z reguły są co najwyżej średnie, czasami po prostu złe, ale to nie jest powód, dla którego fani je uwielbiają. Tym powodem byłyby scenariusz, postacie, unikatowe poczucie humoru i ogólnie pojęta ekscentryczność.
Na początku No More Heroes dwa jedna z postaci mówi Travisowi, że gracze mają gdzieś ciągłość fabularną i ta też gra retkonuje sporo rzeczy z jedynki. Travis Strikes Again z kolei nie idzie aż tak daleko, jednak wciąż widać tu dość luźne podejście do opowiadanej historii, jak chociażby fakt, że po wstępnej walce w intrze Travis i Batman idą dalej wspólnie przechodzić kolejne gry z Death Drive i tak po prawdzie do końca gry nie wiemy dlaczego. Jednak, tak jak wspomniałem, to nie jest powód, dla którego fani lubią gry Sudy. Tak jak wszystkie inne dzieła tego twórcy, Travis Strikes Again jest tytułem ekstrawaganckim, dziwacznym i szalonym. Pełnym dialogów i scen przełamujących czwartą ścianę i nawiązujących do innych gier nieraz w naprawdę bezpośredni sposób. Na przykład w jednym z dialogów jest bezpośrednio wspomniany wydawca Devolver, w szafie mamy dostęp do szeregu koszulek z różnych gier jak Ruiner, Salt and Sanctuary czy Hollow Knight, a niektóre z poziomów mają w sobie nie tylko postacie wyjęte bezpośrednio z innych gier Sudy, ale też innych gier w ogóle. I najgorsze jest to, że ciężko mi jest humor Sudy opisać inaczej niż właśnie jako humor Sudy, co w oczywisty sposób nie mówi wiele niewtajemniczonym. To połączenie metahumoru, przełamywania czwartej ściany, filozofowania na różne tematy, geekowych nawiązań i mocno japońskiego podejścia z dodatkiem niskich lotów żartów o seksie. I ciężko powiedzieć, komu się to może spodobać. Moja rada brzmi, jeśli cały ten opis zabrzmiał w jakikolwiek sposób ciekawie, to być może Travis Strikes Again i inne gry tego autora są dla ciebie. Ale wiecie, istnieje powód, dla którego są to tytuły niszowe.
I jednym z tych powodów jest fakt, że nie są to bynajmniej dobre gry.
Więc oto mój opis gameplayu Travis Strikes Again No More Heroes. Uwaga! <clears throat> Biegniesz przed siebie i bijesz rzeczy. No More Heroes lubię, tak jak pozostałe gry Sudy, ale Jezu, to nie był dobry slasher. To był ledwo ok slasher w najlepszym razie. Travis Strikes Again zmienia perspektywę z T P P na izometryczną, ma na pewno lepszy framerate od poprzedników i może odrobinę płynniejsze animacje ciosów, ale to tyle, jeśli chodzi o plusy. To wciąż nudna, powtarzalna, w małych dawkach odprężająca, ale zdecydowanie zbyt długa gra. W gruncie rzeczy wszystko ogranicza się do czyszczenia pomieszczenia za pomieszczeniem ze spawnujących się wrogów. Owszem, czasami gra trochę się zmienia, na przykład zmieniając perspektywę z izometrycznej na dwa D lub dodając jakąś minigrę, której przejście odblokowuje dalszą progresję. Jednak nawet wtedy na dosłownie każdym poziomie w grze czułem, że powinny one być o połowę krótsze, a tym samym i cała gra mogłaby zostać obcięta o pięćdziesiąt procent. Typów wrogów nie ma zbyt wiele, a nawet jeśli, to w zasadzie wszystkich można pokonać spamując podstawowe ataki. Nie są one jednak jedynym narzędziem oddanym do naszej dyspozycji. Oprócz nich mamy jeszcze ładowany poprzez atakowanie przeciwników super, który staje się tym potężniejszy, im dłużej nie otrzymamy obrażeń, oraz zestawy chipów. Możemy ich mieć przy sobie cztery na raz i każdy daje nam dostęp do jakiejś specjalnej umiejętności, jak na przykład obszarowe leczenie, stan czy tworzenie kopii odwracających uwagę wrogów. I są to fajne dodatki wprowadzające trochę różnorodności do rozgrywki, jednak to za mało, żeby zniwelować zdecydowanie zbyt długie walki.
Oprócz tego musimy jeszcze pamiętać o standardowym dla serii systemie ładowania baterii w naszej broni, która zużywa się w miarę zadawania nią kolejnych ciosów i nie, tym razem nie musimy jej ładować poprzez ruchy przypominające męską masturbację.
Jak już mówiłem, humor Sudy.
W grze dostępny jest też tryb co-op, w którym do naszej dyspozycji zostaje oddany dodatkowy super atak z wykorzystaniem obydwu bohaterów. W miarę pokonywania kolejnych przeciwników zdobywamy też punkty doświadczenia, za które możemy awansować na kolejne poziomy, które oczywiście zwiększają statystyki naszego bohatera, ale system ten wydaje mi się istnieć tylko po to, żeby być. Nigdy podczas grania nie odniosłem wrażenia, że powinienem się dolevelować lub że byłem przelewelowany na obecne zadanie, więc w gruncie rzeczy te poziomy są, bo są, ale jeśli jakimś sposobem ktoś potrzebuje trochę więcej mocy, to zawsze można wrócić do poprzednich misji i trochę się podlevelować. Pomiędzy tymi misjami trafiamy do przyczepy Travisa, gdzie to możemy wydać zdobyte w trakcie gry monety na nowe koszulki, poczytać trochę o różnych rodzajach ramen lub przejrzeć informacje o odblokowanych już grach, które zawarte są w skanach stylizowanych na growe magazyny lat dziewięćdziesiątych. Tu też możemy poznać historię Batmana i wyruszyć na poszukiwanie nowych gier w ramach stylizowanych na wczesne lata dziewięćdziesiąte czy może nawet i osiemdziesiąte text adventure. I to by było całe Travis Strikes Again, czyli na ten moment typowa gra Sudy. W najlepszym razie ok, choć często nudnawy gameplay połączony z toną charakteru wyciekającego z dialogów, postaci i tak dalej. I jest to również typowa gra Sudy od strony technicznej, gdzie mamy mocno średnią oprawę graficzną w każdym możliwym aspekcie. Mało imponujące modele, powtarzalne lokacje z dużym recyklingiem i ogólna budżetowość widoczna w każdym momencie. Ale hej, przynajmniej framerate jest znośny, uwierzcie mi, to nie jest gwarantowane w tych grach. Dźwiękowo jest ok, klasyczny motyw przewodni No More Heroes wraca w kilku różnych wersjach, tak samo jak wcielający się w tego bohatera Robin Atkin Downes. Tym razem towarzyszy mu też Steve Blum w roli Batmana, jednak większość dialogów w grze jest wyłącznie w formie tekstowej, więc posłuchamy ich głównie w trakcie gameplayu jako komentarze do ataków i tym podobne. Podsumowując, Travis Strikes Again No More Heroes dostaje ode mnie trzy na sześć. Jeśli jesteś fanem Sudy, to nie ma tu nic, do czego nie byłbyś przyzwyczajony, ale nawet wtedy możesz odczuć monotonię, kiedy praktycznie każdy poziom w grze trwa dwa razy dłużej niż powinien. Natomiast jeśli ma to być twój pierwszy kontakt z tym twórcą, pomijając, że jest to chronologicznie trzecia część cyklu, znajdź gdzieś Lollipop Chainsaw albo Shadows of the Damned, wyjdziesz na tym lepiej, uwierz mi. Owszem, pisarstwo w Travis Strikes Again jest mocno Suda, ale ten dłużący się gameplay nie jest dla każdego, to na pewno. Póki co to by było wszystko z mojej strony. Nie zapomnijcie o socjalnych mediach w opisie, subach, ocenach, komentarzach i tak dalej. I do zobaczenia następnym razem w Ogrodzie Szaleństwa. <laughs> Miłego dnia i na razie.